Mam jakąś nieskończoną amunicję mam.
Kasiora. Binoculars i dysk.
Coś tam gadało, nie?
Skawik jakiś gdzieś się tu nadziera.
Wy na dole biegacie?
Nie.
Nie wiem, czy to nie ten skaw.
No, chyba skap, no.
Dawaj, nie nie udźwignął widok.
O, kukuryk, złote itemy zbiera, widzę.
Dobra. Złoty laptop tylko. Mogłoby coś czerwonego wpaść?
To masz kluczyk tam do tego?
To ja mam.
Nice.
Coś wbiega?
Już nie.
Co to? Uzi, jakby ktoś chciał.
Granaty.
Nic tu nie ma takiego. Tu jeszcze jakieś części do broni zostało, jakiś tam Uzik. Ktoś chce, to lutuje. Dużo nie ma, ale coś wyniesiecie. Co by tu wrzucić? Zróbmy tak.
Ja bym sobie te trupy polutował jeszcze.
No to dawaj. Się napiję.
To one te kałachy same mają, nie?
Tam dookoła da się to obejść. To?
Nie, chyba nie. Chyba że tu wyjdą z tej strony. Ja mam trzymam nam tył.
O, to wy tam strzelaliście, dobra.
Tak, no ty co?
Nie z dwóch stron obili, nie? Jeden ten, co kukuryku się tam z nim strzelał i drugi w plecy jeszcze, nie?
Nie, no ja tam dwóch nawet nie zabiłem. Ten jeden strzelał najpierw był.
O, tu mi coś wybucha.
Ten jeden co się tam pukał, to chyba był typ, a ten drugi, co ja najpierw zabiłem, to nie wiem.
Granat jakiś.
Mhm.
Na mnie.
Granat?
Jeden minus. Pomóżcie.
Widzę, widzę, widzę. Daj mu się wychylić. Bo ja nie mam pyrek już.
A.
Ucieknij. No, wcelowany jestem.
On tam kolegę będzie podnosił.
Ja też.
Leży.
Jeszcze coś biegnie. Z kuchni chyba.
Trzymam tył.
A, kuchnia, kuchnia tu jest. Kuchnia wychyla. Nie wychyla.
Wziąłem celowany.
Chyba pod, ale. Nie, bo gracz biegnie leci do kukuryku, biegnie tam do siebie.
Nie, nie. No pobieg, pobieg, no.
On będzie mnie słyszał.
Cofnął, cofnął, cofnął.
Biegnie, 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 biegnie.
Celowany jestem.
On tu kumpla będzie podnosił.
Jest na daleko. Dwóch jest, ten jeden się leczy.
Jest tam. Przebiega za
Leży jeden, minus, minus, a tamten drugi się leczy na daleko.
Jednego zabiłeś.
Czekaj, czekaj.
Reloaduje.
To musiałbyś kukuryku wychylić.
Już. Muszę zmienić.
Dostał. Dostał, ale żyje.
Minus.
Okej, nice.
W środku jeszcze jeden cofał. Nie wiem, czy dobieść tego, czy nie tego.
Słyszę, nie, nie, słyszę jednego, leczy się.
No.
Leżę. Dostał też, ale leżę. Idzie na moje ciało, idzie na moje ciało, wychyla za rogu. Nie, jest na rogu, jest na rogu. Między wejściem do kuchni, a na moim ciele.
Celowany.
Szkoda, że nie przyszliście. Mhm. Widziałeś go, widziałeś go, Grys.
Jest, jest.
Dobrze.
Minus.
Ktoś tu zdycha? W środku, w garażu? Ta, ciała leżą. Zamknięty jest w tym. Kurna, akurat tu, gdzie musimy wejść. Ja mam tylko SKS-a.
On nie jest, on jest poza autem. Zamknięty jest, no.
No, jest tu zamknięty w środku.
Tak. Dobra, ja już zrobiłem.
Czekaj, gdzie to jest?
No to przy aucie.
Czekaj na mnie. Bo mi się...
Chodź go dojedziemy.
Tak, tylko ja bym chciał broń zmienić. Bo ja mu z SKS-em nic nie zrobię.
Czekaj, zobaczę, czy jest okno z drugiej strony.
Nie ma. Minus.
Kurwa, dobra, to...
I czemu nie liczy? Licz.
No i dobra.
No z 500 to będzie chyba, co?
No.
No to liczę.
Ja mam 400 niecałe.
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze trochę. Kurna. 940.
No to ładnie.
Coś chodzi. Ale nie wiem gdzie. Ta, zamknął drzwi do łazienki.
Idę już.
Nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj. Po co?
Mogę iść z drugiej strony, jak chcesz.
Czekaj, idę tu na róg wychylić. To on tam jest.
Bieg. Patrzysz tam te drzwi?
Właśnie to odchodzę. Minus. Jeszcze kumpla ma.
Schowaj się, schowaj się, bo mi zasłaniasz.
No tak, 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 ale on tam jest na daleko. Uciekam. Będzie wybiegał.
Pomóż, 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 pomóż.
Biegnę. Gdzie on jest?
Na schody, na schody.
Pomóż! Ucieka, ucieka, ucieka. Przeładowuje.
Kurwa mać.
Zdechnę. Biegniecie.
Zabity, zabity.
Kurde.
Kurde.
O nie, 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 otworzyłem. Kurwa, nie chciałem. Tak, graczy. Dobra, trudno. To. Why you are coming here? Ono się zblokowałem.
Szczerze, nic specjalnego tu nie było. Kurwa, bidek. Oni coś chociaż mieli? Magazynek, zadycha. Boże.
Tak?
No tu drzwi pozamykano. Czy mnie kłamiesz?
<laughs>
Chciałeś tu przyjść. Czułem cię.
Tacy. Ja tam nie chodzę po tych pokojach, bo tam nic nie leci.
Kurwa, powinno mi teraz coś do tego wypaść. Cleaner żółty, liczy się?
Mhm.
<laughs> Ktoś biega. Dobra, ja idę do wyjścia. <laughs>
Antenka.
To. No, jednak pokoiki coś oddają, Fadus. <laughs> No fajnie by było, żeby chociaż połowa mi się zwróciła, no nie?
No.
Jeśli już wyjdę. Ale nie liczę na to.
Ja idę dół przelutować w takim razie.
Mhm. Jest kluczyk za 70.
No, to ładnie.
<laughs>
Zawsze coś.
No ta.
Ja mam świeczki, jakbyś chciał.
Bateria za dwójkę. Ja pierdzielę. Jeszcze dobrze, że kurwa termowizji nie założyłem. <laughs>
<laughs> Chłopie, jakbyś miał termo, to byśmy byli niepokonani.
A wiesz, że termo podrożało?
Termowy.
2 miliony kosztuje?
Ja pierdzielę.
Jestem 200 tysięcy do przodu.
Goście biegną ze stajni na motel. Na 265 za płotem jest. O, jest, widzę go, czekaj. Strzelę do niego.
Dostał, uciekł.
Mhm.
Dostał drugi raz. O, leży.
Dostał minus.
Nie wiem, czy to był skaw, czy gracz.
Nie, gracz, gracz, gracz.
Nie wiem.
Na 100%. Ta, leży.
Nie wiem.
Układa się. Ale biedak.
Mówisz?
Kukuryku. A nie, dobra, coś tu będzie miał. Wyniesiemy nasz sprzęt.
No, ty się wyniesiesz, a ja nic.
Nasz sprzęt wyniesiemy. Szczerze, bardziej mi na tym zależy niż na tym lucie, kurno. Skaw się zrespił. <laughs> Ale się gościu musiał wkurzyć. Tym skaw graczem. No nie pożył długo, widzisz? <laughs> 15 minut czekania na odnowienie teraz.
Chyba go zabili.
Może. O, ja wolę czasami poczekać. Ty, coś słyszę. Gracz, gracz, gracz!
Ja już wyszedłem, stary.
Wyszedłem. <laughs> Granat leci do mnie. Ty, 500 tysięcy.
O. Zabity?
A gdzie jeszcze widzieliście?
Ja widziałem tylko koło traktora.
Ja też.
Ale tu blisko czy daleko?
Przy nami kawałek.
Bo są dwa traktory.
Ten dalszy chyba.
Nie, ten dalszy.
Ta, wstał, wstał, wstał.
Jest! Kurwa, czemu to mi takim gównem strzela?
Bo to jest trzy strzały ma tylko.
Nie da się pojedynczo?
Nie, w tej broni nie.
Widzi mnie.
To jak coś, to się chowajcie.
No ja się schowałem.
Brandon, uważaj. A nie widzisz go tam z drzwi?
Nie.
On gdzieś po krzakach chodzi.
Tak. Znaczy on ciągle za tym traktorem chyba będzie. Na stówę. Jest. Chyba. Tak. Nie, przede mną jest gdzieś.
Nie. Jest dalej tam.
Tak? Ja coś przede mną słyszę. Albo dźwięki mi
Może mnie słyszysz, może mnie słyszysz.
O, zabili mnie.
No. Jest przede mną.
Nie wiem skąd, jakieś plecy mnie.
Był w namiocie, w namiocie, w namiocie.
Minus.
No.
Leży, no.
Szkoda, że mi wcześniej nie powiedzieliście, że jest w namiocie.
Nie widzieliśmy.
No właśnie mówiłem, że coś przede mną, ale nie wiedziałem.
Ale ja słyszę jeszcze tutaj po prawej.
No tam za traktorem jest gracz.
Czekaj, obiegam. Bo ja mam tylko pistolet. Co ty, Fadus, miałeś?
Z shotguna.
A nie, dobra, ty ja gracza zabiłem.
No tak, tak. Tylko chuj wie właśnie co z tym traktorem. O, strzela.
Jest, jest, jest.
On się z innymi chyba bije.
Już się z kimś pruje.
Tak, mam ich, mam ich, mam ich. Widzę, jak się strzelają.
Czekaj.
Ucieka.
Gdzie?
Przed nami na E biegnie. Gonię go.
O, to jest ten za traktora.
Chyba ta, ale załadowany jest na mnie. No jak? Kurwa, ty, no strzała mnie zdjął. Ale musiał dostać.
Kurwa, nawet nie wiem, gdzie on jest.
Centralnie za murkiem, nie? Ale nie mogę cię obserwować.
No, chyba minus.
Kurwa. A, Mosina miał. Serce nie czeka.
To ja tak pędziłem do wyjścia, żeby po prostu, wiesz, nie spotykać...
Nie stracić.
No, żeby nie spotykać tych skaw graczy, no nie?
No.